Wszystko się zaczęło w 2006 roku, kiedy wziąłem ślub z moją małżonką. I w efekcie przeprowadziła się z Warszawy, gdzie od urodzenia mieszkała, do Tłuszcza, gdzie ja od urodzenia mieszkałem. I gazeta by nie powstała, gdyby nie Ola, bo Ola zadawała pytania, które dla mnie nie istniały, bo pytała na przykład, dlaczego w Centrum Kultury w Tłuszczu nic się nie dzieje, dlaczego chodząc godzinami po lokalnej bibliotece nie jest w stanie wypożyczyć sobie książki. Ja nie potrafiłem na te pytania odpowiedzieć, bo dla mnie to było oczywiste, że się nie dzieje, bo 20 lat tu mieszkałem ponad i się nie działo. I byłem do tego po prostu przyzwyczajony. No, natomiast dla osoby z zewnątrz, która tutaj musiała mieszkać, to była sytuacja nowa. No i postanowiliśmy, że kurczę, coś z tym trzeba zrobić i zebraliśmy nasze zasoby, co sami potrafimy zrobić i stanęło na tym, że zrealizujemy jedno z moich marzeń takich dawniejszych. Na początku zrobiliśmy taki biznesplan, jak wielu przedsiębiorców byłoby skłonnych ogłosić się w naszej gazecie, jak to biznesowo się zamyka. No i okazało się, że jest iluś potencjalnych chętnych, którzy może będą chcieli sfinansować nasze przedsięwzięcie. Gazeta od samego początku miała założenie, że będzie bezpłatna, dostępna dla wszystkich w ten sposób na terenie gminy i finansowana będzie z reklam. I było nam strasznie trudno negocjować z przedsiębiorcami, którzy muszą negocjować, bo na tym polega biznes, a jeśli ktoś mi daje cenę dużo niższą, no żeby po prostu gdzieś zaczepić to swoje koło, to ja się od razu w sumie oburzałem, bo w sumie kurczę, my pracujemy tyle nad gazetą, a ktoś nie ceni naszej pracy w ten sposób i było to trudne. Teraz jeśli zaangażowaliśmy osobę z zewnątrz, która zajmuje się sprzedażą reklam i już to łatwiej przychodzi. Same początki gazety to zarywane noce, Ola montowała, składała jeszcze wtedy w Corelu gazetę, ten program znała. Ja pisałem artykuły, ona pisała artykuły, wspólnie żeśmy redagowali, zmieniali, robili korektę. Miałem robić zdjęcia, więc ja się zajmowałem zdjęciami. No i tak ta gazeta przez dłuższy czas się w ten sposób kręciła, że robiliśmy to po prostu po godzinach regularnie, pracując po prostu w jakichś zawodach i po godzinach robiąc gazetę. Często weekendami, wieczorami, nocami. No i to się tak dawało robić. W pewnym momencie doszliśmy do takiego momentu, że potrzebujemy, żeby była większa zmiana, żeby było to oddziaływanie silniejsze. Potrzebujemy zaangażować więcej osób. No i w efekcie przy gazecie, obok gazety, czy zaraz za gazetą powstało Stowarzyszenie Castor, Inicjatywa dla Rozwoju, które zrealizowała część działań, które angażowały młodych ludzi do dziennikarstwa. I teraz wiele z tych osób z nami współpracuje. Część współpracuje z innymi gazetami, ale z nami zaczynali, z nami się uczyli, brali udział w kursach, które organizowaliśmy.
I bardzo nam pomogli i dalej nam pomagają. Gazeta raczej sama zarabia na swoje wydanie, natomiast jeśli by nie zarabiała, też by się ukazywała, bo to nie jest... Nie działa jako nie funkcjonuje jako przedsięwzięcie biznesowe. Robimy to po prostu teraz no, trochę dla idei, trochę dlatego, że widzimy, że to ma sens, bo jeśli mieszkańcy przychodzą na spotkania i powołują się na nasze artykuły, na informacje, które zawarliśmy, czy wytykają na przykład komuś z władz na spotkaniu z mieszkańcami, że mija się z prawdą, ponieważ w gazecie według informacji, które są podane, coś wygląda inaczej, czy coś wcześniej powiedział inaczej, no to to jest najlepsze wynagrodzenie tego, że to, co robimy, ma naprawdę sens. Nasza gazeta ukazuje się tylko na terenie jednej gminy. Jest skierowana do 19 tysięcy mieszkańców gminy Tłuszcz. Ukazuje się w nakładzie 5 tysięcy egzemplarzy, co daje moim zdaniem dość wysoką penetrację jak na tytuł, ponieważ z moich wyliczeń wychodzi, że każda rodzina powinna mieć jeden egzemplarz. No i takich gazet gminnych za dużo nie było dotychczas. Ostatnio pojawiła się nowa gazeta tutaj, która działa na naszym terenie. Ona również sprzedaje reklamy. Wcześniej był epizod, że gmina Tłuszcz powołała przy Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji swój własny tytuł prasowy, Nowy Tor, który również był nastawiony na konkurencję na rynku, sprzedawał reklamy, odwiedzał naszych reklamodawców, oferując ceny 3 razy niższe. Nawet pan dyrektor, ówczesny redaktor naczelny tej gazety na komisji rady powiedział, że on ceny skonstruował w sposób konkurencyjny, wziął nasz cennik, podzielił przez 3 i w ten sposób ta gazeta funkcjonowała. Oczywiście pisały do niej osoby, które były zatrudnione w Centrum Kultury czy też w gminie. No i w efekcie te koszty, które oni ponosili, były praktycznie i tak finansowane przez gminę, natomiast reklamy umożliwiały finansowanie druku. No, gazeta była wożona oczywiście jakimś publicznym samochodem, za pieniądze publiczne kupiono benzynę. No i to taka była trochę konkurencja nierówna. Jednak Rada Miejska pod koniec chyba zeszłego roku, czy w połowie, podjęła uchwałę o tym, żeby tej gazety nie wydawać, zmieniła statut jednostki i uniemożliwiła prowadzenie działalności wydawniczej. No i zaraz potem pojawiła się gazeta tutaj lokalna, druga, która teraz w dużej mierze jest wypełniona materiałami przygotowywanymi przez urzędników. U nas takie materiały się też czasem pojawiają, aczkolwiek ciężko mi teraz wskazać, kiedy ostatnio były publikowane płatnie, bo my generalnie nie nastawiamy się i nie nastawiliśmy nigdy na reklamy z gminy, bo zdajemy sobie sprawę, że to trochę działa tak metodą kija marchewki, jeśli gazeta jest faktycznie niezależna, jeśli artykuły są po myśli władz, to wtedy można liczyć na ogłoszenie, jeśli artykuły są zbyt krytyczne, to wtedy te ogłoszenia się kończą.
Moim takim dużym marzeniem jest, żeby ta gazeta jakoś tak, nie trzeba było się martwić o to, żeby ona się ukazywała, żeby to było super było, żeby po prostu się finansowała z tych reklam, tak? Bo dla mnie jest ważne, rozumiem z jednej strony sens, że mieszkańcy jakoś współfinansują tą gazetę, ale taka formuła, że jak zapłacisz, to będziesz miał, troszkę mi się nie podoba. Coś, co było ideałem, że po prostu ci czytelnicy są na tyle odpowiedzialni i rozumieją rolę kontrolną prasy, że sami decydują się na wspieranie gazety i czy to wysyłając jakieś dobrowolne darowizny, czy wspierając w jakiś inny sposób. Uważam, że to by było po prostu już na takim poziomie świadomego społeczeństwa obywatelskiego bardzo potrzebne. No ale żeby chyba do tego dojść, to trzeba sobie po prostu uświadomić, jak ważna jest ta rola niezależnej gazety. Bo się wydaje, że to jest dopiero takie budowanie świadomości i ważne, żeby ludzie się przyzwyczaili, że Stacja Tłuszcz jest i że ją czytają i że robią to ludzie z pasją, a nie ludzie, którzy chcą po prostu na tym zarobić, bo to też widać w treści gazety. Chcielibyśmy powołać takie kluby gazety Stacja Tłuszcz, taki klub w Tłuszczu stworzyć, klub aktywnego mieszkańca, czy po prostu klub czytelnika, czy mieszkańca, gdzie była przestrzeń do dyskusji, wymiany poglądów, ale też i pomyślenia nad tym kierunkiem, w jakim nasze miasto mogłoby się rozwijać, poruszenia problemów. Moglibyśmy wtedy organizować jakieś spotkania, czy z przedstawicielami samorządu, czy jakichś lokalnych instytucji, czy może też i przedsiębiorców, żeby po prostu uświadamiać, jak ważne są pewne rzeczy i dlaczego warto niektóre rzeczy zmieniać. Ci młodzi ludzie, którzy z nami współpracowali w 2007 roku i mieli po te 14, 15, 16 lat, dzisiaj już kończą studia i myślą o tym, że co tu zrobić, żeby pracować tutaj na naszym terenie, żeby swoje umiejętności tutaj spełniać. Pozyskują dofinansowanie na jakieś działania, które są spełnieniem ich marzeń, tworzą teatr w Tłuszczu, którego nie było, organizują rajdy rowerowe, działając właśnie przy naszym stowarzyszeniu. To jest po prostu... Dla mnie to jest największe potwierdzenie tego, że to, co robimy, ma sens. Mogę zaapelować do tych, którzy jeszcze się zastanawiają, czy taką gazetę lokalną powołać. Jeśli jesteście odważni i nie boicie się przeciwności, a chcecie, żeby coś u was się lokalnie zmieniło, no to się nie wahajcie, bo tą gazetę można faktycznie łatwo zacząć. To nie są jakieś niewyobrażalne koszty. Wystarczy, że znajdziecie kogoś, kto będzie umiał zrobić skład graficzny, kogoś, kto będzie miał samochód i będzie chciał tę gazetę rozwieźć, kogoś, kto umie trochę pisać. Chcecie włożyć trochę pracy w to, żeby przygotować czy młodzież, czy seniorów, którzy mogliby jakieś rubryki w tej gazecie zapełniać, to ja Was bardzo zachęcam, bo w ten sposób naprawdę możecie zmienić miejsce, w którym mieszkacie i nie trzeba czekać na to, że zrobi to ktoś inny, bo ja już się przekonałem, tego nikt nie zrobi. Czasem trzeba po prostu zrobić to samemu i do tego bardzo Was wszystkich zachęcam.